Cześć.
Cześć.
A czemu ty płaczesz? Co się stało?
No Maćka od wczoraj jeszcze nie ma.
Nie.
Dzwoniłam tyle razy, wcale nie odbiera telefonu.
Jeszcze nie wrócił?
No nie.
To na policję trzeba dzwonić. Dzwoń szybko. Dzwoniłaś?
No nie dzwoniłam, no czekałam cały czas.
Matko Boska, to gdzie on jest? Halo? Policja? Chciałem zgłosić zaginięcie. Tak. Mhm. Cicho. Nie, nie, to nie do pana, nie. No od wczoraj go nie ma. Dobrze, dobrze. Dobra, będę szukać. My też chyba idziemy coś, co? Kombinować coś, czy czekamy na niego?
Możemy iść szukać.
To chodź. Czekaj, telefon wezmę.
Chodź.
Idź, szybko, dawaj.